Cześć wszystkim, z tej strony oczywiście Ola, a więc dosłownie przed chwilą był u mnie kurier i dostałam paczkę, która przyszła do mnie prosto z Singapuru. Jest taka piękna, biała, w różowe serduszka, jest taką różową kokardką. I jest to Kawaii Box. Kawaii Box, Kawaii Box, nie wiem, link do strony podam wam w opisie. <coughs> Dostałam takie pudełeczko i z tego co wiem, chociaż nie jestem pewna, to jest coś w stylu... To jest takie japońskie pudełeczko, jak nie wiem, w Polsce mamy Glossy Box, Shiny Box, to jest takie japońskie pudełeczko subskrypcyjne, w którym co miesiąc mamy różne japońskie jakieś produkty, zabawki, jedzenia, także nie wiem, może to będzie coś typu China Post albo Japona zjadam. Zobaczymy, co tutaj jest. Jestem strasznie ciekawa. Także nie pozwoliłam nikomu w moim domu tego otworzyć, bo zrobię wam to unboxing na żywo. Troszeczkę oczywiście paczka z Singapuru się poturbowała w transporcie, dlatego jest zapakowana, ale mam nadzieję, że nic z niej nie ubyło. Okej, ja trochę nie wiem, jak mam to otworzyć, z której strony. Dobra, otworzyłam tu, gdzie już było otwarte, więc za dużego wyboru nie miałam. Okej, wszystko jest zapakowane w taki papier. Trochę z tego powypadało. <gasps> Tak, to będzie Japona zjadam! Ale się cieszę, powiem wam, że ja jestem ogromną fanką Agnieszki Grzelak i uwielbiam jej filmy i tu mamy różne takie chińskie rzeczy. Okej, teraz przynajmniej może trochę będziecie widzieli, co tutaj się dzieje, bo po raz pierwszy nagrywam na dwie kamery. Także mamy tutaj właśnie karteczkę Kawaii Box Thank You i mamy 11 rzeczy. Mamy tak, po kolei, może będę szła jak z listy, czy może nie wiem, dobra, może nie po kolei. A więc tu mamy w ogóle takie jakieś, wiecie, małe gadżeciki i pierwsza rzecz to mamy spinki do włosów, takie z napisem różowe, w kropeczki z napisem Love You. Tak, do tego mamy tutaj gumki też do włosów z napisem Love You i z taką tęczą. I druga tęcza się niestety odkleiła w transporcie. To się nazywa Harajuku Hair Accessorize. Tak. Okej, dalej tutaj mamy bryloczek z gwizdkiem. On działa? Działa. Także mamy tutaj bryloczek z takimi uśmiechniętymi twarzyczkami. Jak będę stała w poczcie pod moją skrytką, to będę sobie gwizdać. Okej, dalej mamy taki długopisik z napisem milk. I to jest taki długopisik krówka i on ma dwa rysiki. A, tu jest czerwony i niebieski. Dalej mamy, gdzie to jest? Fruit Sharp Sharpener, czyli mamy temperówkę do kredek i do ołówków w kształcie takiego melonika albo arbuza, nie wiem, ale mega słodkie. Dalej mamy takie coś super do szkoły, czyli takie małe karteczki do zaznaczania z takimi owieczkami. Jezu, jakie to jest słodkie. Jezu, prześliczne. Nie wiem, otworzę to.
Ale czadowe. Tutaj mamy takie naklejki, one są takie w ogóle milusie. I są z owieczkami. Ja, ale to wszystko jest takie słodkie i cudowne. Jezu, to jest moje pierwsze takie pudełko i powiem wam, że już to kocham. Dalej mamy takiego pluszaczka, którego chciałabym wiedzieć, jak otworzyć. Dobra, dalej mamy taką maskotkę z takim bryloczkiem i to jest taki kotek. Nie wiem, co mogę więcej o nim powiedzieć. Dalej mamy taką malutką paczuszkę i to jest mini candy box, czyli tutaj mamy takie malutkie jakieś chyba ciasteczka i one, tu jest napisane Coffee Beat. Pachną jak kawa. Co? Mamy cukiereczki w smaku kawy? Omega. One smakują jak kawa, ale jak taka dobra, posłodzona kawa. Pachnie jak gorzka kawa, to smakuje jak posłodzona kawa, także naprawdę dobre. Dalej mamy jeszcze drugi długopis. A nie, to jest gumka do mazania. Tak? Tak, to mamy długopis, który jest gumką do mazania. Po prostu jak naciskamy, to ta gumka się wysuwa. Ale super, super sprawa. I to chyba na co wszyscy najbardziej czekają, przypadkiem, przynajmniej ja. Oglądałam ten zestaw właśnie u Agnieszki Grzelak i to jest właśnie zestaw z tej firmy Kracie do robienia takiego deserku i mi się zawsze marzyło zrobić coś takiego. Także dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym nagrała właśnie odcinek zrobienia tego, bo jestem strasznie ciekawa, jakby mi to wyszło i nie wiem, może to będzie fajne i dobre do dokumentowania, także dajcie znać, jeżeli chcecie zobaczyć odcinek zrobienia właśnie tego pudełeczka. Dalej mamy drugi taki zestaw, to się nazywa DIY Korean Cupcake Set, czyli to jest taki koreański zestaw do robienia cupcake'ów, ale to jest wszystko zabawkowe i to jest takie malutkie i w ogóle, o, jakie słodkie. Mam nadzieję, że to nie jest jadalne. No nie, bo to są jakieś brokaty. Ale to też mogę zrobić w odcinku, jeżeli chcecie, także dajcie znać. Różne naklejki Mikołajów grających na różnych instrumentach, ale świetne. Przyda się do prezentów świątecznych. I papierek, wow! Powiem wam, że to było genialne. Tak jak widzicie, zrobiłam tu wielki bałagan, ale to pudełko jest super. Jestem po prostu zaskoczona. To w ogóle było moje pierwsze doświadczenie z czymś takim, także dajcie znać, jeżeli chcecie, żebym nagrała właśnie odcinek, jak robię te dwa zestawy. I wow, mega! Dajcie znać, jak wam się podobało. Oczywiście, jeżeli chcecie sobie zamówić takie pudełeczko, to zapraszam was na stronę Kawaii.
kawaiibox.com. Aha, zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że mam dla was rozdanie, a właściwie takie losowanie, gdzie możecie wygrać za darmo właśnie takie pudełeczko Kawaii Box. Jedyne, co musicie zrobić, to wejść w link w opisie, tam macie link do losowania, do takiej strony z losowaniem i wystarczy, że tam wejdziecie na to i się tam zalogujecie przez Facebooka i zostanie za 20 dni wylosowany automatycznie zwycięzca, do którego firma Kawaii Box wyśle właśnie takie pudełeczko, jak dostałam ja, także ja Was zachęcam do brania udziału w losowaniu. Link macie do losowania w opisie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!